O, zrobimy tak. Siema, płaskie kolarstwo górskie, jest czwarta godzina. <laughs> Się okazuje nagle, że jak nie możemy używać telefonu, nie możemy spać w nocy, jest na przykład czwarta, kręcimy się, poczytałem trochę książki i mówię sobie, kurde, wyszedłbym na trening, nie? Bo <laughs> nagle się okazuje, że nie leżymy, nie marnujemy czasu tym scrollowaniem pieprzonym telefonu, to nagle się okazuje, że mamy chęci wyjść na trening, zrobić go kurczę o 4 rano. Także <laughs> wstałem 3:30, poczytałem trochę książki, zrobiłem sobie placka owsianego, że jak przyjdę, żeby móc go zjeść, żeby później iść do pracy, żeby to było szybko jakby później. Pada deszcz, ale jest w miarę ciepło, także jest przyjemnie, że tak bym powiedział, nikogo nie ma wokół. Jest totalna pustka, zobaczcie, o. Wyjechałem troszeczkę za miasto, to mogę trochę pokrzyczeć do kamery. Znaczy kawałek, zaraz będzie znowu. <laughs> Ale sprawdźcie na to, ile spędzacie czasu na ekranie, ile, kurczę, marnujecie czasu. Tu sobie na przykład usiądę, to zobaczę na Facebooka, to coś ten. I nagle czas zmarnowany, szczególnie na YouTube, jakieś pierdoły zaczynamy oglądać, typu skaczące kotki, przewracające się kotki i tak dalej. Więc zwróćcie na to uwagę, mam przed sobą zakręty, więc muszę szybko mówić. <laughs> Więc zwróćcie na to uwagę i po prostu starajcie się wyłączyć telefon, gdzieś tam odłożyć. Nagle się okazuje, że włączamy tą kamerę, włączamy, żeby sprawdzić czas, a robimy coś innego i nagle zostajemy na tym telefonie. Także zwracajcie na to uwagę, a ja zapraszam was na mój trening, na nocny trening. W sumie to jest rano, bo 4 rano, jest lato, jest ciemno. Tutaj w Holandii, bo tutaj się o godzinę robi później, jasno. Więc zapraszam z wami na nasz trening i pamiętajcie, sprawdźcie to, żyjcie życiem, nie telefonem. I zapraszam do obejrzenia mojego nocnego, deszczowego treningu. Ej, ale cisza jest, nie? Ja! Deszcz kropi, 4 rano. Kurde. Żeby nie było. Czy nie? 4:17. Alarm nastawiony na 6, tak możecie zobaczyć. Na razie nie będę głośno mówił, bo jest kurde 4 rano. Niech wyjadę trochę za miasto, to nagram wstęp. No spokojnie, spokojnie. Tak, tak, jest dużo piachu, bo budowa trwa. To trochę rozgrzejemy, później będą takie bardziej ostro, będziemy jechali. Bo jest w sumie kurde. To jest zawsze taka ścieżka rowerowa, ale tu masę wody stoi na tym, więc pojedziemy sobie tamtędy obok krematorium. Tak, hamulce sprawne, ja wiem. Tędy. Jest taki dziurawy asfalt przypominający polski. O! O, no i gitara. Całkiem przyjemnie, całkiem przyjaznie. Świeży prysznic. Tylko nie sprawdziłem mojej kamery, jak ona patrzy, bo mam zawsze tak ustawioną na górala. A wolę ustawienia na klacie, bo bardziej to dużo lepiej wszystko wygląda.
Ale jazda! No to ja lubię, kurde. Aż mi się stare czasy przypomina. O Jezu. Cisza, spokój, czy włączy mi się zielone? Czy włączy mi się zielone? Patrzymy, patrzymy, czy to działa. Są czujniki, najechaliśmy na czujniki, jest zielone. Kurde. Wszystko działa bardzo dobrze. Targamy dalej, jak wyjedziemy trochę, teraz już są ostatnie światła. 12 minut w drodze, więc będziemy mogli jakiegoś grubsze tempo zaraz nadać. Tylko wyjedziemy na prostą, jeszcze tam dwa zakręty mi zostały. I będziemy cisnęli jakiegoś 5-minutowego na 300 watowego interwałka. Później jakieś sprinty pod most. Taki jest plan. Dobra, teraz przejeżdżamy na drugą stronę. I zaczynamy interwałka. To było jakieś pory rano, nie? Tu się wjeżdżało, czy tam się przyjeżdżało. I wyjeżdżało się tutaj. Tu też są sprawy protestów rolników, czyli każde drzewo tutaj Hemmens jest obklejone flagami Holandii, gdzieś tam dalej to było. A ja zaczynam swojego interwałka 15 minut w drodze. Zaczynamy swój trening. Dobra, lecimy. A. To jest dobra droga, bo później co prawda zjeżdżamy na ulicę, ale jest w większości oświetlona, także tutaj można targać interwały, bo normalnie robię na polach z boku, ale tam jest ciemno. Tak jest ciemno. <laughs> Limit 30. Ja wyciągam jakieś 36 teraz, więc możemy <laughs> dostać mandat. O, już przestały. Wyczyściły się z wody. Już nie piszczą. Dobra. Krzywień w dół. Sobie duża tarcza. O panie. Hejo.
I z powrotem. Był to taki film. Tu go podlinkuję. Nie widać, to na górze. 30 na 30. Robimy to na moście, żeby było trudniej. Nie mówię, że to będzie działało. O. Dlatego lubię tarcze, bo tarcze się szybko oczyszczają i od razu hamują w deszczu. Jedna sprawa to jest dyskusja o modulacji, co Durian o tym mówi, a to jest druga kwestia. Jedna kwestia to jest właśnie siła hamowania w deszczu, więc bardzo szybko to idzie. Okej, miniemy tamtą, zapierdolimy sprinta. Kot przebiega. Znaczy, zrobimy sprinta. Ja wiem, że przeklinanie mogą oglądać dzieci. O, na łapach. Delikatne. O, widzimy, ktoś idzie. Widać, jak działa kamizelka z daleka. Popatrzcie. To jest zajebiste, widzicie? Czy nie? Można GoPro tego nie widać, ale... Sprint na pustej ulicy. Z najcięższego blatu, jakiego mam. 45 kadencja. Za mną jest auto, kurde. O wow. Stopy wola. Ale cisza. Test świateł. Czy się włączą? Uwaga, to są czujniki w ziemi tuż przy tym słupku. No, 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 no. Stajemy na czujnikach i zielone. Ja! Tak to działa. O, nieoświetlony rowerzysta, widzicie? Liście. Z uwagą. Siema. Dzięki za obejrzenie odcinka. Ja wjeżdżam do miasta, więc tam już nie będę krzyczał. Pojadę się jeszcze rozjazd zrobić po mieście, zobaczymy, co tam się dzieje o tej wcześniej godzinie. Więc zapraszam na ten materiał, co się dzieje w nocy po Hilversum. Takie będą przebitki, a ja się z wami żegnam. Pamiętajcie o subskrypcji, o łapce w górę, bo subskrypcji mamy dalej mało. 120 po tak długim istnieniu kanału. I do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Mam nadzieję, że przynajmniej jedną osobę ten odcinek zmotywował.
Żeby ruszyć dupę. Jeżeli nie, jeżeli przynajmniej jedną osobę ten odcinek zmotywował, to uznaję to za osobisty sukces. A ja idę pojeździć, zrobić rundkę po mieście, zobaczyć, co tam się dzieje. Wracamy do domu, 5:40, śniadanko, podgrzewamy swojego placka owsianego, który robiliśmy rano. Mamy drugą patelnię zajętą, to niestety muszę robić na jednej. To zaraz podgrzejemy go trochę, damy go na bok i sobie zrobimy na tym kulturalnie jajka i to będzie nasze śniadanie. I później wyruszamy kulturalnie, żeby zacząć dzień w poniedziałek rano. A ty jak zaczynasz swój dzień? <laughs> Dobra, męski posiłek, placek z jajkiem i z keczupem ma swoje wartości odżywcze. Ma swoje wartości odżywcze, czyli mamy węglowodany, mamy jajko, czyli białko, mamy zdrowe tłuszcze, mamy ketchup, który jest jednym z nielicznych składników, który jest zdrowszy od samego keczupu, od samych pomidorów, bo jest skoncentrowany. Także mamy śniadanie pełnowartościowe, tym zaczynamy dzień, a ja was zapraszam do kolejnych odcinków. To był mój poniedziałek i pora zaraz się zbierać do roboty. Także zostawcie komentarz, jak wy zaczynacie swój tydzień. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Popatrz, tyle czasu tu mieszkam, jeszcze nie podjeżdżałem z tej strony. To jest dworzec. A jak się wprowadziłem, to zamknęli <laughs> wszystkich na długo, więc nawet tutaj do centrum nie witałem przez 2 lata. A teraz możemy kulturalnie rozjazd sobie zrobimy, nastawimy sobie czas, 15 minut rozjazdu i do domu. Jest godzina, proszę ja was, 5:22, czyli budzik powinien mi się włączyć za, nie, za 40 minut, żeby wstawać, a ja już wstałem. <laughs> Dobra, tędy.